Cześć! Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku umiejscowimy sobie budynki. Zapraszam! Tak się prezentują wszystkie budynki, które będziemy używać w dzisiejszym odcinku. Yy, więc zaczynając od lewej strony mamy tutaj yy, dom dwupiętrowy, potem sklep spożywczy z mieszkaniem u góry, mini domek, sklep z zabawkami i kawiarnię. Wysokość od chodnika do baseplate'a wynosi yy, dwa study wysokości, czyli tutaj coś takiego, taka wysokość, więc nasze budynki nie mają żadnych piwnic ani podwyższeń, więc żeby tutaj ta podłoga zgrywała się idealnie z chodnikiem, to trzeba je podnieść. Więc ja sobie przygotowałem takie elementy i po prostu damy je, przyczepimy pod budynek i wtedy on się nam podniesie. Więc yy, weźmy sobie taki pierwszy budynek. I tak, mamy tutaj już takie te. Trzeba się nawet najpierw zastanowić, gdzie on będzie stał. On będzie stał w tym miejscu tu. Więc te tutaj są ok. Albo jeszcze je sobie lekko zdemontuję, żeby były o w tym miejscu. I teraz bierzemy takie te, naczepiamy na te, co już tu były. I teraz jak mamy tą wysokość od chodnika do płytki, to stawiamy sobie budynek i on sobie go wczepiamy, on jest przytwierdzony do płytki i tutaj ładnie się nam zgrywa. Więc tak się prezentuje pierwszy budynek i teraz zrobię to wszystko z tymi innymi. Wszystkie budynki mamy już umiejscowione. Znaczy nie umiejscowione, tylko je po prostu podwyższyłem. I teraz musimy je właśnie umiejscowić.
Budynek dwupiętrowy pójdzie sobie za ten też mini domek. Dalej, potem pójdzie sklep z zabawkami w to miejsce. Tego też wczepię. Dobra, y, mamy tutaj dach. Kawiarnia pójdzie sobie w to miejsce na rogu. Tutaj zostawiam przestrzeń, żeby się dało wejść do środka. I teraz co zrobimy ze sklepem spożywczym? No i ja sobie tak pomyślałem chwilkę i mam taki pomysł, żeby go postawić o w tym miejscu tutaj. Przesunę to sobie. O. I teraz to nie jest podwyższone, bo w odcinku o podwyższaniu mm, chodników yy, powiedziałem, że na razie podwyższamy tylko to. Ale no yy, to też trzeba podwyższyć, żeby postawić ten oto tu budynek. Więc teraz to podwyższę. Mamy to zrobione, ale niestety tu nie ma płytki, yy, więc ten sklep spożywczy będziemy musieli ustawić po prostu tak. Yy, to ma być raczej tu. O. Więc tak by się to prezentowało. Ok. No, ale ten budynek nie jest narożny, więc będziemy musieli to jeszcze przemyśleć, więc najprawdopodobniej przesuniemy go sobie gdzieś tu, będzie tam stał, a tu będzie jakiś narożnik. No, więc yy, tak się prezentują o wszystkie budynki yy, przymocowane, oprócz sklepu spożywczego. Yy, no. Więc yy, jeśli ten odcinek Wam się podobał, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i kliknąć dzwoneczek powiadomień, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Jeszcze przypominam, że można zaobserwować mój kanał na WhatsAppie. Link do niego jest na karcie społeczność. Musicie tam sobie trochę dalej zjechać, ale chyba jest tam jeszcze. No, więc yy, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!